Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o uchodźcach, na których nie zgadzał się Andrzej Duda, ale jednak wziął, bo co? Mimo wszystko dalej się z tym nie zgadza. Protesty antyrządowe na Kubie, no i na koniec niemieccy, albo w sumie polscy złodzieje w Niemczech. Jak się okazuje, język polski wcale im nie pomógł. Także subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
W jaki sposób PiS wygrało wybory? Nastraszyli nas imigrantami, że będą nas zabijać, gwałcić, rabować, zakładać budki z kebabami i nie zjemy już prawdziwego pieroga. Choć to akurat prawda, bo według mnie masowa migracja nie jest dobra i czy tego chcemy, czy nie, zmienia naszą kulturę. No ale PiS obiecał, że jak wygra, to imigrantów nie będzie. Zapomniał wspomnieć, że nie liczą się ci z Ukrainy czy Białorusi. Prezydent dalej coś tam tłumaczy, że jest przeciwko przyjmowaniu uchodźców. Jak podaje Interia, prezydent wypowiedział się na temat relokacji uchodźców w Polsce. My jako Polacy nie możemy nigdy zgodzić się, żeby ludzie byli u nas więzieni, powiedział. Dodał, że jego zdaniem stanowisko poprzedniego rządu PO-PSL w kwestii przymusowej relokacji uchodźców do Polski było błędem. Jaki uchodźca chciałby być w naszym kraju w sumie, nie? Wiadomo, że od nas blisko do Niemiec, a tam jest socjal dużo wyższy. W Polsce z wizytą gości prezydent Litwy. W niedzielę wraz z prezydentem Andrzejem Dudą wziął udział w konferencji prasowej. W jej trakcie prezydent Duda właśnie został zapytany o ocenę decyzji Polski z 2015 roku w sprawie relokacji uchodźców. Odpowiadając na pytanie litewskiego dziennikarza, powiedział, że nie zgadzał się z przymusową relokacją uchodźców w Polsce. Jeżeli ci ludzie, uchodźcy, zostaną do Polski przymusowo przywiezieni, to my będziemy musieli ich przymusowo u nas zatrzymać. A ja jako prezydent się na to nie zgodzę, powiedział Duda. Dodał, że jeśli ktoś chce przyjechać do Polski, bo potrzebuje pomocy, to tę pomoc otrzyma. Tylko bardzo proszę, aby do naszego kraju przyjeżdżały dobrowolnie te osoby, które do Polski przyjechać chcą, a nie, że my będziemy przymusowo relokowali ich i będziemy ich więzić. Żeby oni przypadkiem z Polski nie wyjechali, dodał. Pomijając fakt, że słowo prezydenta w naszym kraju ma bardzo małe znaczenie, to tutaj muszę się zgodzić z panem Andrzejem. Jakim prawem mamy przyjmować uchodźców i jakim prawem przetrzymywać ich jak w więzieniach w tych ośrodkach, w których dochodzi często do makabrycznych rzeczy? Dlaczego mamy budować obozy i na siłę trzymać w nich ludzi, skoro oni nie chcą u nas być? Nie przypomina wam to jakiegoś takiego powrotu do przyszłości? Zamykają tam kobiety i dzieci i mężczyzn, a tam się dzieje piekło za zamkniętymi drzwiami. I dlaczego mamy się na to zgodzić? Prezydent powiedział, że cała wspólnota wyszehradzka przyjęła jednoznaczne stanowisko, uznano, że przymusowa relokacja uchodźców jest niezgodna z prawami tych ludzi i z przyzwoitością.
Dodał, że ostatecznie Unia Europejska wycofała się z przymusu w kwestii relokacji kwotowej. Dodał, że był to pomysł szkodliwy dla Unii Europejskiej i nieprzyzwoity z ludzkiego punktu widzenia. Historia pokazała, że my mieliśmy rację, powiedział. Koncentrujemy się na kwestii ochrony granic, jesteśmy gotowi nieść pomoc wszystkim tym, którzy tej ochrony granic potrzebują, poinformował prezydent Duda. Dokonaliśmy modernizacji naszej Straży Granicznej, wzmocniliśmy ją kadrowo, podwyższyliśmy pensje i zaopatrzyliśmy ją w nowy sprzęt, dodał. Nie wiem, czy w ogóle ta decyzja o uchodźcach liznęła chociaż prawa człowieka i te wszystkie aktorki krzyczące, że musimy wziąć uchodźców, w ogóle nie liczyły się z tym, że trochę to tak, jakbyśmy sobie wpakowali ludzi do obozów koncentracyjnych albo do więzienia, tylko za to, że u nich jest wojna. I według mnie to my przyczynilibyśmy się do krzywdy tych ludzi, a ja oczywiście szczególnie myślę tutaj o tych małych dzieciach. Oczywiście jeśli jakieś by do nas dotarły, żeby nie było, że ja ludziom nie chcę pomagać. Ale pomoc nie może być na pokaz. Jak już, to pomagać realnie. Realna pomoc, która polepszy byt tych ludzi, jest o wiele lepsza. Jednak o ile tutaj możemy się z Andrzejem zgodzić, to to, że nie wziął uchodźców do obozu, to jedno. Ale ilu imigrantów rzeczywiście przyjął? Milion, dwa? I nijak ma się to do tego, co obiecywał podczas wyborów. Zobaczcie film.
Patrząc przeciętnie, jak jest w Europie Zachodniej. Inaczej na to patrzymy i powiedzmy sobie otwarcie, inaczej też na nasze kraje i na kraje Europy Zachodniej patrzą ci, którzy przyjeżdżają do Europy, czy to jako uchodźcy uciekając przed wojną, czy to jako migranci ekonomiczni. Szukają tych krajów, w których jest najwyższe wynagrodzenie, w których jest najlepsze zabezpieczenie socjalne, w których w związku z tym są jakby najlepsze możliwości życia na w miarę wysokim poziomie. I prawda jest następująca. Do Polski migranci w zasadzie nie przyjeżdżają. Węgry dla migrantów były tylko i wyłącznie krajem o charakterze tranzytowym. Oni po prostu przez Węgry przeszli, idąc dalej na zachód Europy.
No, jak Stany Zjednoczone kogoś wspierają, to z góry wiadomo, że będą dymy. Bo zaprowadzanie demokracji i wolności słowa u Amerykanów z reguły skutkują wojną, nie? Ale będzie demonetyzacja dzisiaj? Wiemy, jak Obama demokrację zaprowadzał, nie? Jak podaje Onet, doradca prezydenta USA do spraw bezpieczeństwa narodowego ostrzegł w niedzielę władze Kuby przed użyciem przemocy wobec pokojowych demonstrantów. Pokojowych w sensie tak. Stany Zjednoczone wspierają wolność słowa i zgromadzeń na Kubie i zdecydowanie potępiają wszelkie akty przemocy. Gdzie byliście, jak były protesty w Polsce? Wymierzone w pokojowych demonstrantów, którzy korzystają ze swoich powszechnych praw.
Podkreślił na Twitterze Jake jakiś tam. W niedzielę doszło na Kubie do antyrządowych protestów. Według opozycyjnych portali internetowych największych od 1994 roku. Agencja Reutera napisała, że tysiące Kubańczyków wyszło na ulicę, by wyrazić frustrację z powodu ograniczeń pandemicznych, tempa antidotumowania przeciwko Maurycemu i zaniedbań rządu. Uczestnicy demonstracji wznosili m.in. okrzyki wolność, precz z dyktaturą. Prezydent Kuby i szef partii komunistycznej wezwał w niedzielnym wystąpieniu telewizyjnym zwolenników rządu, aby również wyszli na ulicę i dali odpór przeciwnikom rewolucji. Trochę jak w Polsce protesty kobiet, Kaczyński nawołujący do tego, aby wyjść na ulicę i odpierać te protesty. No Amerykanie, gdzie byliście? Kubański przywódca powiedział, że to Stany Zjednoczone odpowiedzialne są za niedzielne zamieszki. Rewolucja kubańska, będziemy jej bronić za wszelką cenę, napisał na Twitterze wiceminister spraw zagranicznych. No i zaraz wpadnie tam Biden, zaprowadzi pokój na świecie w swoim amerykańskim stylu. Może mają coś wartościowego, co można byłoby przejąć, nie wiem, może jakąś ropę czy coś. W Polsce nic nie mamy, to nikt się nie wypowiada. Jeśli myślicie, że język polski jest na tyle trudny, że za granicą mało znany, to się mylicie. Jak podaje Gazeta.pl, berlińska policja zatrzymała 4 osoby z Polski w związku z kradzieżami motocykli. Podejrzewani zdradzili miejsce przechowywania łupów podczas rozmowy w języku ojczystym. Jak się okazuje, funkcjonariusze dokładnie zrozumieli, gdzie Polacy ukryli skradzione przedmioty. Berlińska policja zatrzymała 4 Polaków podejrzewanych o kradzież, 3 mężczyzn i 1 kobietę w wieku od 22 do 26 lat. Po zatrzymaniu cała czwórka była pilnowana przez wyspecjalizowanych funkcjonariuszy, którzy, jak się okazało, znali język złodziei. Trochę to tak brzmi, język złodziei, nie? Taki, że język polski to język złodziei. Słabo to napisali, ale Niemcy. O sprawie oczywiście poinformował właśnie Berliner Zeitung. Dwóch mężczyzn zostało przyłapanych podczas próby kradzieży motocyklu w Berlinie. Uciekli oni jednak, gdy podszedł do nich świadek zdarzenia. 57-latek zaalarmował policję, podał rysopis złodziei. W niedługim czasie w pobliżu wskazanego przez zgłaszającego miejsca funkcjonariusze zatrzymali pojazd z 4 osobami w środku. Dwóch pasażerów pasowało do opisu świadka próby kradzieży pojazdu. Zatrzymani okazali się Polakami. Podczas ich przeszukiwania policjanci znaleźli kluczyki do samochodu dostawczego, inne klucze oraz łamak do stacyjek motocyklowych. Nie wiadomo jednak było, gdzie znajduje się pojazd, do którego klucze znaleziono. Cała czwórka pozostawała pod nadzorem policji, nie zdając sobie sprawy, że dwóch funkcjonariuszy mówi po polsku. Po pewnym czasie dwóch mężczyzn zdradziło w rozmowie, gdzie zostało zaparkowane Poszukiwane auto dostawcze. Policjanci dali znać innym funkcjonariuszom, którym udało się odnaleźć pojazd. Co ciekawe, w jego środku ukryte zostały 4 skradzione motocykle. Jak podaje berlińska policja, wszystkie pojazdy zostały skonfiskowane. Policja wystąpiła o nakaz aresztowania dla całej czwórki zatrzymanych. No i powinni dostać jedną karę za to, że kradną, a drugą za to, że robią nam wstyd. Nam, Polakom. Tym bardziej, że nikogo chyba nie dziwi umiejętność języka polskiego wśród niemieckich policjantów, bo dość często mają z nim do czynienia niestety. To raz. A dwa, ci policjanci też przecież mogli być polskimi imigrantami zarobkowymi, nie? A wy jak myślicie? Powinna być ta dodatkowa kara dla cudzoziemców za robienie wstydu swojemu narodowi poza granicami kraju? Chociaż nie, bo zaraz by gadali, że rasizm, nie? Że o, dostałem wyższy wyrok, bo jestem Polakiem, bo jestem Niemcem, bo jestem czarny, bo jestem biały, bo jestem gejem. Taki mamy klimat. No nic, żegnam, do zobaczenia jak zwykle jutro o 19:00. Mam nadzieję, że będziecie. Tajemne słowo na dziś to Kuba. Każda Kuba dostanie ode mnie serducho, a ja buziam. Pa!
Like la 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 la. I love you like la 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 la.